W malinowym chruśniaku przed ciekawym wzrokiem
Zapodziani po głowy przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny.
Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem, bąk złośnik huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory, z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory.
I szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty.
Duszno było od malin, której szepcząc rwała,
A szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdyś wargami wygarniał z podanej ci dłoni.
Owoce przepojone wonią twego ciała
I stały się maliny narzędziem pieszczoty tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie.
I chce się wciąż,
I chce się wciąż powtarzać dla własnej
dziwo. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu, żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła.
Urwałeś me dłonie, oddałam w skupieniu,
A chruśniak malinowy
A chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła.